Witaj, bracie. To będzie nasz ostatni napad na bank. Potem będziemy wiedli godne życie w Meksyku. Jesteś gotowy? To jest napad, dawaj kasę!
O!
Pakuj wory!
Co tu się dzieje?
Uciekamy.
To to się nie mieście i nie będzie napadał na banki.
A, łobuz. Tak się go szeryfie! A, dobrze. A gdzie ten drugi? Jeszcze jeden był tutaj. A, dość pusto w tym mieście. Ej, kowboju, chcesz zarobić na szklaneczkę whisky? Zapakujesz to, co tam leży? To, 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 tamto? O. Jedziemy. Gdzie tu się kręcisz? A, czekaj, zobaczę, czy mam dla niego odpowiednią trumnę. A, będzie pasowała. Za górę go. A, dobra. Jedziemy. Zaraz się nim zajmę odpowiednio. A, no ładnie. Minął jakiś czas. Do miasta powraca rewolwerowiec. On szuka zemsty. On chce się zemścić. On chce pomścić swego brata. O.
Witaj, kowboju.
Witaj, Kowalu. Co słychać w miasteczku?
W naszym miasteczku jak zawsze, w koło jest wesoło. A co u ciebie, kowboju?
Podkowy mi potrzeba.
Która noga?
Prawy przód.
Daj mi dwadzieścia minut, będzie gotowe.
Nie musisz się śpieszyć, Kowalu. Mam tutaj coś do załatwienia.
W porządku.
Do zobaczenia.
Będą pieniądze. <laughs> Pieniądze będą.
Bonjour, monsieur.
Ua! <laughs> Moje pieniądze!
Strzelają do ludzi.
Ua!
Tak długo spokój był w naszym miasteczku, co?
Bo lubię.
Ua! Super! Kowboj! Moje pieniądze!
Hej ty!
O, taką mam i taką mam.
Ej, kowboju! Myślisz, że jesteś taki szybki?
O!
Spróbuj się ze mną.
Myślisz, że dasz radę mnie pokonać?
Zobaczymy.
Ua! Brawo, kowboju! Mój szczęśliwy dzień! Dzisiaj moje pieniądze lecą. Taką też mam. <laughs>
Adolfin, wychodź!
O, jeszcze jeden!
Wyłaź ze swojej dziury, szeryfie!
O.
Przyjechałem cię zastrzelić!
A, szeryfa?
Horn!
O.
Kiedy przestaniesz krzywdzić niewinnych ludzi?
Przyjechałem pomścić swojego brata, którego ty zastrzeliłeś, szeryfie.
Twój brat napadł na bank i zastrzelił niewinnego człowieka. A poza tym był gorszą kamerę od ciebie!
O. O.
Jesteś gotów?
Powiedz tylko kiedy.
Teraz.
Wow! Co za dzień! Dzięki, kowboju! Znowu moje pieniądze! I tak był marnym szeryfem.
Prowadzi to dla ciebie.
<laughs> O, dzięki, kowboju!
Kowboju, twój koń jest gotowy, możesz go odebrać.
Ja jestem ci winien.
Pięć dolarów za twój koń.
O, ho, ho! Chyba trochę przesadziłeś, kowalu.
To za twoją ciężką pracę.
Dzięki, kowboju.
I tak to, proszę państwa, bywało na Dzikim Zachodzie. Nie zawsze zwyciężało prawo. Nie zawsze zwyciężała sprawiedliwość. Taki właśnie był Dziki Zachód.